Macie takie coś z Cyberpunku? Dobra, zginęliśmy. O nie, dobra. O. O! Cześć, witam wszystkich ponownie na kanale Historia Gier Komputerowych. Dzisiaj w cyklu testy sprzętu. Nie wiem, czy pamiętacie, swego czasu mówiłem, że generalnie jest problem, jeśli chodzi o granie na komputerach retro. Największy problem z joystickami. W zasadzie nowych joysticków się prawie nie produkuje, są one ciężko osiągalne. Znaczy takie nowe na taki port, DB9, który jest w tych wszystkich naszych komputerach retro. Czyli na przykład znajdziemy sobie taki, o, fajny komputerek arabski z takimi fajnymi arabskimi napisami. Chcielibyśmy sobie na nim pograć lub porobić cokolwiek innego niż pisać po arabsku jakieś teksty. I zaczynają się schody, bo tu jest taki port o DB9. I jak już powiedziałem, generalnie w tej chwili jest trochę problem z zakupem joysticka na taki port. Co możemy zrobić? Możemy kupić taki w miarę nowoczesny joystick. O taki ładny Logitech, ale on ma port USB. Jak sobie dobrze poszukacie, to nie wiem, jak dobrze byście nie szukali, to tutaj takiego portu USB nie ma, bo takiego portu jeszcze wtedy w ogóle nie było, jak ten komputer powstał, nie? Tam Atari jakieś pierwsze próby robiła, wiadomo, SIO to się chyba nazywało, czy jakoś tak, no ale to nie jest Atari, a nawet w Atari to nie był port USB, tylko jakiś tam inny. I jest problem. No i możemy zrobić parę rzeczy, nie? Po pierwsze możemy kupić taki joystick ładny na USB i wtedy potrzebujemy przejściówkę. I możemy kupić sobie taką ładną przejściówkę, proszę bardzo, taką, o, taką. No ale jak już wspominałem we wcześniejszym odcinku, z tą przejściówką jest taki problem, że ją się mało do czego da wsadzić. Na przykład tutaj, mimo tego, że to jest DB9 i tego, że to jest DB9, to to tu nie pasuje. Jak już próbowaliśmy wcześniej, to w zasadzie prawie do niczego nie pasuje. I teoretycznie możemy sobie to podpiąć tutaj i to nam działa. Ale nie podepniemy i nie działa. A dlatego, że to ma tu takie wystające bolce i to powoduje, że jak będziemy to próbowali, nie wiem, czy to będzie widać, tu to zasilanie wypnę, o, jak będziemy próbowali to tak tu o, wsadzić, to się nie da.
No to no nie da się. No po prostu no nie ma absolutnie takiej kurde w ogóle kurde znowu powiedziałem. Nie ma absolutnie żadnej możliwości. Nie ma, nie da się. Po prostu no się nie da. Tak samo nie da się do Commodora. Tak samo się nie da do Amigi. W zasadzie praktycznie się do niczego nie da. I żeby pasowało, to trzeba dokupić jeszcze takie coś. Taką przedłużkę. I wtedy możemy to sobie wpiąć tutaj. O, proszę bardzo. To sobie możemy wpiąć tutaj. Zaraz zobaczymy. No, też nie możemy. Nie możemy, gdyż to jest za szerokie. I tak, no nie do końca się da. No może w ten port też się nie da. No, ale jaja, patrzcie na to. Nie da się, nawet z taką przedłużką się nie da. No ale jakby się dało, powiedzmy zupełnie hipotetycznie, z jakimś innym komputerem, na przykład o, z takim Atari. Zobaczmy, czy do Atari się to da wpiąć. Wiecie co, jak patrzę na te porty, to myślę, że nawet ta przedłużka, nie powiem brzydko co da, też nic nie da. Także możecie sobie kupić tak. Taki joystick na USB, taką przejściówkę z USB na DB9 i taki przedłużacz i dalej tego nie podepniecie. Dalej macie taki problem, że nie macie joya. Ja w ogóle ten przedłużacz to kupiłem do Atari ST. Ciekaw jestem, czy to z Atari ST działa. Rzućmy okiem. Atari ST w wersji STFM takie ma taki fajny tutaj ten port schowany. Teraz zobaczmy, czy ja w to w ogóle wepnę to cudo polskiej inżynierii retro. Otóż, no, chyba też nie. Czyli mam przedłużkę, która jest mi użyteczna zupełnie do niczego. No bez jaj. No nie, dobra, do Atari weszło. Jakimś cudem na styk, nie wiem, czy to będzie widać. Popatrzmy tutaj, o. Na styk jakoś to tam powiedzmy weszło. Do Atari się to nadaje, ST. Natomiast jak mamy cokolwiek innego niż Atari ST, to dalej pozostaje jeszcze co można bez przedłużacza, to jak ktoś ma takie coś od Zaxxona, o kurde, takie o, To tu jest port taki wystający, w to się da wpiąć. No, ale jak ktoś nie ma Spektrum z rozszerzeniem od Zaxxona, a ma Atari, Commodora, Amigę, czy cokolwiek w tym stylu, to w zasadzie no ma trochę problem, nie? Bo tych joysticków nowych, tak jak już powiedziałem, za bardzo nie ma. Jest jakaś tam polska wersja MAT, chyba tak się nazywa ten joystick. My go sobie kupimy i będziemy testowali w następnym odcinku. Ale w tym odcinku chciałem przetestować taki fajny chiński joystick, który jest kopią joysticka Atari CX40. I chciałbym go przetestować, aż go testuję od jakiegoś czasu, tam powiedzmy jakiś miesiąc. I chciałbym wydać opinię albo rekomendację na temat tego joysticka. Więc rekomendacja będzie prosta. Ten joystick jest do dupy i go nie kupujcie. A powiem wam, czemu jest do dupy. Ja zamówiłem sobie takie dwa i pierwszy od razu nie działał. Jak tylko go wyjąłem, to coś tam latało, coś tam skrzypiało, nie działało. Ja to rozkręciłem i tam był taki element plastikowy, okrągły, taki pierścień. Ten pierścień już był połamany, bo był bardzo lichy. Teraz rozkręcę tego joysticka i zobaczycie, jak to w środku wygląda. Uwaga, rozkręcam, to się tam przyspieszy. Śrubki tam wypadły. Wypadł jeszcze guzik. O, jak to w środku wygląda, tak to wygląda. To jest ten element. To jest ten element pierścienia, który już jest, już tu widać, że to jest połamane. Że to jest takie, o, tu jest reszta tego pierścienia. W tym miejscu, to. Widać, wyłamane. O, to się w ogóle... To może wyjmiemy w tą stronę. Kurde, już zgubiłem. Wyjęliśmy to. To jest ten element, który się rozlatuje w tych joystickach. To. To widać, jak na to popatrzymy, jak to jest złożone, to nie ma prawa wytrzymać długo. To jest taki badziew. Dlatego te joysticki to tak wytrzymują, no tam powiedzmy tydzień takiego grania po godzinę, dwie dziennie i to się łamie, to się rozlatuje i taki joystick przestaje działać. Nie wiem, czy pamiętacie, graliśmy w E.T., ten joystick przestał działać. Potem podpiąłem oryginalny joystick 40-letni z Atari CX40. On też tak coś tam nie do końca działał, ale okazało się, że jak go podpiąłem do normalnego Commodore albo Atari, takiego nowszego, to wszystko chodzi, to działa, a to nie. Także moja rekomendacja na temat tego joysticka jest: nie kupujcie, nie marnujcie pieniędzy, nie wydawajcie, to jest złom, to się do niczego nie nadaje, to jest do wyrzucenia.
No więc tak jak mówiłem, ten joystick jest taki totalnie do niczego, znaczy do czegoś on być może jest, ale nie do grania. Więc jak macie pomysł, co zrobić z tym joyem, to piszcie tam w komentarzach. Nie chcę go zakopywać już, bo już tak myślę, że z zakopywaniem to już na razie nam skończymy. Wystrzelić w kosmos też go nie bardzo można, bo ten weekend, kiedy tam strzelali rakiety, popierdółki i tak dalej, to co tam, nie wiem, w ostatnim filmie było poprzednim, to już minął. Także, no nie wiem, powiedzcie, napiszcie w komentarzach, co można zrobić z tym joystickiem. I będziemy testowali, będziemy szukali dalej jakiegoś rozwiązania. To było na tyle. Dzięki, cześć. A, i tam wiecie, subujcie, lajkujcie, pamiętajcie o tym, że na pustyni jest zakopana Atari 2600, jak ktoś chce, to niech sobie odkopie. Poszukajcie poprzedniego filmu, to tam są dokładne dane i dokładne takie koordynaty, gdzie jest zakopany ten Atari 2600. Jest też kolejny, przypominam, konkurs na hełm, to znaczy konkurs jest z nagrodą w postaci C64, a trzeba tam, no poszukajcie sobie, to tam jest ten komando i konkurs, ten filmik. Na razie subujcie, lajkujcie, te wszystkie tam rzeczy, cześć!